Witam serdecznie, ja właśnie idę się z nim spotkać, potem zrobić appointment. No i potem zrobić małe zakupy. Wczoraj jadłem też zupę z dyni. Bardzo dobra dyniowa zupa, taka na kremie. Ziemniaki i takie jakieś płatki tam były. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa w języku polskim, ale takie jakby czy pestki od dyni, coś takiego, coś takiego. Bardzo dobre. Mi smakowało. A w ogóle od okularnika tutaj ten Mehta Opticians. Przyjdziesz, zbadasz i wszystko masz wliczone w szkiełka i oprawki, to jest jedna cała suma razem. Także trochę to inaczej niż ja jestem przyzwyczajony, bo na przykład w Anglii to było dodawanie do każdej małej rzeczy kwoty. Także no. No to widzimy się w następnej scenie. Zaraz będę przechodził obok Tesco. Nie wiem, czy wejdę, czy nie wejdę. Różnie bywa, może mi wpadnie coś do głowy, może nie. Jak nie, to idę dalej. No i wczoraj jest wizyta, appointment. Także spoko, nie mogę się doczekać, kiedy w końcu moje nowe okulary przyjdą. Się cieszę, ale mi się tak bardzo podobają, że nie chcę, by się poniszczyły, dlatego będę musiał ładnie dbać o to. Przepraszam za hałas autobusowy. No i za to, że nie mam w tej scenie i poprzedniej scenie gimbala do stabilizacji. No. Pomysłów na dzisiejszy dzień nie mam. Jest mokro, zimno, paskudnie. Także tak wygląda dzień. <laughs> Wczoraj bardzo mocno deszcz padał. Była mała powódź albo wielka kałuża, kto woli to nazwać, za kostki. Nie dało się przejść w niektórych miejscach pieszo. Oczywiście jak ktoś miał pojazd, to nie było problemu.
Wczoraj, nie wiem, musiałem się jakimś jedzeniem zatruć, bo mi było niedobrze przez parę godzin, a potem przeszło. Także okej. No i pomyślałem sobie, że pójdę do Pepco i kupię kredki z Pepco i zobaczymy recenzję, moją recenzję kredek z Pepco, tanich, jest w takim pudełku. Także zobaczymy, jak to się sprawdzą. Już na pisakach czy markerach powiedziałem swoje. Natomiast jak oczywiście bardzo delikatnie się przydusi tylko raz, to nie ma problemu, wtedy nie przechodzi na inną stronę kartki, aczkolwiek przez to ciężej też kolorować z jednej strony, bo jak masz małe kropki białe czy coś tam i chcesz to zatuszować, to już chodzisz często drugą warstwą markera i przez to już się zaczyna przebijać. Oczywiście masz też z innej strony ten bardzo cieniutki na detale, szczegóły, aczkolwiek zbyt duża ilość tuszu przechodzi przez to. Także jest potem znowuż ten sam problem. No mam nadzieję, że kredki się sprawdzą, nie będzie problemu. Też zrobiłem zakupy małe, takie tam do jedzenia, serki, almette, pasztet, takie rzeczy. Płyną ptaszki. Widzę jedną, nagle wypływa druga, trzecia, stamtąd wielkie stado. Co pomyślałem, że wyjmę kamerę i trochę nagram, ale niestety nie wypływa więcej, a myślałem, że będzie więcej. Pogoda no jest dosyć ok, nie jest zimno, nie jest ciepło, słońce świeci. Poza tą chwilą minus dzisiejszej pogody to straszny wiatr zimny jest. A ogólnie tutaj można, jak się ma bilet na łódkę, wtedy tutaj się przychodzi i łódka odbiera i potem można gdzieś popłynąć.
Także takie kredki kupiłem. Jest 48 różnych kolorów kredek. Do tego taką osałkę z gumką. Zapłaciłem za to wszystko 5 funtów. Ok, a w tym miejscu za mną Great Escape właśnie jest umówiony appointment. Nie wiem, może przejdę się, zobaczę w sklepie karcianym, czy ktoś siedzi. Jak nie, no to będę szedł do domu. No chyba że jeszcze coś mi do głowy wejdzie, nie wiadomo. Także wracam się do domu. Nie wiem, chciałem załatwić też swoje rzeczy z apteki. Nie wiem, czy już tydzień, czy 2 tygodnie, ale czekam. I nadal moje rzeczy jakby nie są potwierdzone w systemie. Nie tylko ja mam ten problem. Ze szpitala nadal cisza. Nic nie wiadomo. Miałem też jakiś problem. Poprosiłem o policję o pomoc. To też nie pomogli. Także no jest jak jest. Jest ciepło, raz zimno, <laughs> wiatr. Także no wracam się. No nie wracam, bo nie byłem w domu jeszcze. Co? <laughs>
A więc moja opinia na tych kredkach z Pepko to są super wyśmienite. Za tą cenę to jest mega. Już ja wam pokażę. O, tak wygląda opakowanie. Za 22 polskie złote. W Polsce możecie sobie też takie coś kupić. Tu są kolory, jakie są. Jakieś tam z 3 czy 4 odcieni każdego, w skrócie mówiąc. Jest fajne, ładne pudełko i są fajne przegródki oraz takie plastikowe tace jakby. Już wam pokażę, jaki jest rezultat tych kredek.
Tu jest coś, co zacząłem kolorować. W wazonie jakieś kwiatki. Także przetestowałem niebieski, zielony, różowy i tak mniej więcej te kolory. Bardzo przepięknie i dobrze pracują z tymi pisakami z Pepko, co kiedyś pokolorowałem. Najpierw ten, ups, się zagięło. Ten rysunek pokolorowałem tylko pisakami i dokończyłem cienie i tak i inne rzeczy kredkami. Także bardzo fajnie to wyszło, bardzo fajnie się spisuje z pisakami z Pepko. Za tą cenę to naprawdę super. Są jakościowo, bym powiedział, z tej lepszej półki. Oczywiście szybko też się zużywają te kredki. No ale nie tak bardzo szybko, także nie martwcie się o to. Za 22 zł to naprawdę polecam, byście poszli i kupili sobie albo dzieciom na plastykę czy na studia właśnie z Pepko, jeśli nie wiecie, co wybrać. Bardzo super. Jeszcze raz pokażę rezultat samych kredek na koniec. Mam nadzieję, że było fajnie w dzisiejszym filmiku. Ta jest ta kolorowanka, co na niej pokolorowałem. Dziękuję za oglądanie od początku do końca filmu, jak i reklam. To bardzo dużo robi, pomaga. Dziękuję za lajki, komentarze, subskrypcje. To też bardzo dużo pomaga. Dziękuję za miłe słowa, motywację, pomoc, wspieranie i tak dalej. Mam patrona, jak ktoś jest zainteresowany. Mam tam swoje opowieści po angielsku, czy tam jakieś zdjęcia, filmy, czy rysunek na przykład jakiś. Także dziękuję bardzo jeszcze raz i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.